Witamy na konferencji prasowej po meczu Broń Radom Olimpia Zambrów. Poprosimy o wypowiedź trenerów. Jako pierwszy trener gości.
Witam serdecznie. Szkoda, że po dobrym meczu wracamy do domu bez punktów. Byliśmy dzisiaj odważni, dobrze graliśmy w piłkę, tworzyliśmy sytuacje. Uratował trochę w pewnych sytuacjach bramkarz, dobrze spisał się w sytuacjach, które mieliśmy. Wiedzieliśmy, że Broń jest groźna ze stałych fragmentów, z kontrataku, no i dzisiaj mając trzy sytuacje byli bardzo skuteczni, dwie wykorzystali i wygrywają. Gratuluję zwycięstwa. Powiedziałem chłopakom, że nie ma co spuszczać głowy, ponieważ uważam, że dobrze kontrolowaliśmy spotkanie. Druga bramka trochę przypadkowa, no ale umiejętności Marcina i ta bramka padła. Natomiast ta pierwsza, no to zbyt biernie zachowaliśmy się w obronie przy tym stałym fragmencie, gdzie rozmawialiśmy, że bardzo dobrze Broń gra i wykorzystuje te stałe fragmenty. No ale nie ma co tutaj mocno płakać, jesteśmy źli na ten wynik, ale za tydzień mamy kolejne spotkanie i musimy podejść w optymalnej dyspozycji do tego spotkania. Dziękuję.
Dziękuję. Panie trenerze, bramka w ostatniej akcji pierwszej połowy, no chyba tak mecz ustawiła. Jak pan sądzi?
Tak, no przede wszystkim tak patrząc chronologicznie, początek spotkania mieliśmy, no różne momenty były i przede wszystkim przytrzymaliśmy kryzys, gdzie no tutaj Olimpia miała przewagę optyczną, dużo stałych fragmentów gry, byliśmy w głębokiej defensywie, ale też muszę podkreślić, że jesteśmy dobrzy w tych podstawach, dobrze bronimy pola karnego, dobrze bronimy stały fragment gry. Mimo że przeciwnik często ma nad nami przewagę, no to jesteśmy skuteczni i to też widać po serii spotkań, jak punktujemy. Rok temu Broń miała 36 punktów po całym sezonie, teraz mamy 33 i jesteśmy skuteczni, no, ten zespół się rozwija. Oczywiście chciałbym, żebyśmy grali lepiej, kontrolowali te spotkania, przede wszystkim żebyśmy lepiej kontrolowali spotkania, no ale robimy postępy w takim tempie, w jakim robimy i ciężko mieć też pretensje tutaj do kogoś, że nie wiem, może styl jest nie taki albo że brakuje zaangażowania. Chłopaki mają bardzo dużo determinacji, pracują ciężko i to się przekłada na wyniki.
Mówię, no tak jak trener powiedział, byliśmy skuteczni w stałym fragmencie gry, byliśmy skuteczni w obronie, w fazach przejściowych i to dzisiaj wykorzystaliśmy. Chciałbym podkreślić jeszcze raz ciężką pracę nie tylko chłopaków na boisku, ale również mojego sztabu. Chciałbym podkreślić bardzo dobry debiut Kacpra Banaszkiewicza, który dzisiaj wszedł za Sebastiana Cucha. Miał ciężkie spotkanie, bo tutaj naprawdę goście mają niezłą ofensywę i musiał się mieć na baczności, ale no, dał radę i zagrał bezbłędne spotkanie, więc no, to cieszy. Cieszy kolejny mecz wygrany i zrobimy wszystko, żeby teraz trzymać tą serię i cały czas się poprawiać, iść do przodu.